Tu masz tak. dziesięć sztuk.
No.
Misia Malisia. zero dwa dwa E P Deluxe. dziesięć sztuk. I sześć sztuk Haram Masari. To jest, kurczę, towar taki, że ja pierdzielę.
I, i skąd to masz w ogóle?
Yy, My Music, jak kończyło swoją działalność, to przemianowało się w Bajzel i robili wyprzedaż zwyczajną.
Mhm.
No.
I za ile to można było kupić wtedy?
Wtedy, no to można to było kupić bardzo tanio, po czterdzieści chyba złotych. Płytka. No a dzisiaj chodzi po dwieście pięćdziesiąt?
Znaczy, dzisiaj chyba nie ma dostępnej tej limitowanej, a, a ludzie wystawiają po dwieście pięćdziesiąt, także nie wiadomo, szczerze mówiąc, ile to jest warte, bo to ktoś by musiał kupić w tej cenie, nie?
No nie ma, no i Haram Masari tak samo. To jest jasne, to jest wartość kolekcjonerska tak zwana. Ona się waha w zależności tak naprawdę od popularności artysty i co ci mogę powiedzieć? No na pewno ci ludzie za to dadzą dużo, tylko że ja nie chcę sprzedać, tylko zostawić.
Czyli odbierzesz sobie.
Oczywiście, że tak. To są moje jagodzianki, jakby to Maliś powiedział.
Pokaż.
<laughs>
<laughs>
Na razie połowa jagodzianki.
Wydaję jagodzianki w lombie.
A jak nie, zostawiam w ziąbie.
<laughs>
<laughs>
A ile byś chciał?
Kurczę, sześć pak dałbyś mi?
Mm-mm.
To na pięciu. Pięć pak, jagodzianka. Dobrze by się kojarzyło.
Czekaj, ja zobaczę.
<laughs>
Po kodzie, pyk. No właśnie, są po trzydzieści sześć złotych, tylko bez tego bonus tracka, nie?
No i to jest największy minus tej ceny.
Tak, i za dwieście osiemdziesiąt pięć ktoś wystawia, ale... Ale nie sprzedał, nie sprzedał.
No i to jest ale. No jasne, wiesz, za, za dwie paki to schodzi od razu. sto pięćdziesiąt.
No nie wiadomo.
sto? To jest wartość kolekcjonerska. Na przykład tako Hemingwaya winyl marmur, no to chodzi po tysiąc dwieście chyba, tysiąc sto? Ostatnio sprawdzałem.
Zakończonych widzę za dwieście osiemdziesiąt pięć taką, ale nie ma, że ktoś kupił, nie?
Aha.
W archiwum za sto dziewięć widzę.
Aha.
Ale nie było ofert kupna. Za sto dziewięć dziewięćdziesiąt.
Aha. Kurczę, no powiem ci, że no zobacz na O L X-ie, to jest, to jest towar wart tej ceny. Za stówę jakbyś wystawiał, no to byś miał od razu hajs.
jedenastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego. Limitowana. Za dwadzieścia jeden pięćdziesiąt.
No to dziewiętnasty rok, to wtedy co to kupowałem. Tamte czasy.
A on chyba wtedy jeszcze nie był aż tak sławny, nie?
No, jeszcze wtedy to, to się zaczynało dopiero. Zaczynały się te Mister Polska. Jagodzianki właśnie. Abonent niedostępny.
Czyli zakupiłeś się legalnie, tak?
No oczywiście, że tak, kurczę. Nawet tam autograf jest. Ani razu nie odtwarzane.
No, ostrożnie na ząbki. <laughs> Lubią wypadać. A rekinom odrastają. <laughs> Rozdziewiczasz je, <laughs> że tak powiem.
Wiesz co ci powiem, mają trochę rysek gdzieś tu na bokach czy coś. I ta na przykład jest ładna.
No.
A na tej tu nie wiem, czy to będzie widać. No tu na przykład jest taka jakby plama dookoła tego. Wiesz?
Kurczę, no, no mówię ci, że ja nigdy, nigdy ich nawet nie sprawdzałem.
Zobacz sobie. Trzeba by sprawdzić. <clears throat>
Plama dookoła.
No.
Możesz ją odtworzyć, bo ona nigdy nie była odtwarzana akurat, więc żaden problem. No i tu rolę też autograf gra, kurczę, nie? Zobacz, masz tam w, w, w górnym rogu.
To drukowany chyba, nie podpisał się tak.
Tak, jest kopiuj wklej? Nie.
Nie, chyba nie.
Nie, nie jest kopiuj wklej.
A skąd by to było?
No od Malika.
Każdą sam podpisywał?
No oczywiście, że tak.
A z tego, co gdzieś tam kiedyś słyszałem z jakiejś jego relacji, to on zostawiał rzeczy w Lombardzie, trochę ratowały mu dupę, nie?
<laughs> No, dlatego i ja jestem.
W jakichś tam ciężkich czasach.
Dlatego i ja jestem. No to kurczę, raz, raz lepiej, raz gorzej, no.
No śmiga.
Śmiga, no musi.
Mimo tej takiej jakby plamy,
To jakaś wada produkcyjna pewnie przy laminowaniu, nic innego. Mówię, no, no rozdziewiczyłeś je, nigdy nie były wyciągane. <laughs>
to może dlatego też były w takiej przecenie, nie? Że z tą wadą produkcyjną.
Kij wie, to po prostu było... W My Music wysprzedawali wszystko. Płyty Ero, winylowe, chyba wtedy nawet po trzydzieści złotych można było kupić, więc to było w, na, jakoś coś takiego Black Friday sobie zrobili. To jest nówka nie, nie wyciągana z folii. Tu folia właśnie robi cenę, nie? Ha, w Haram Masari.
Kurczę, no ja bym nie szalał, nie? Jakbym widział, że ktoś w archiwum kupił, na przykład, nie wiem, za sto złotych tą edycję limitowaną, to jeszcze spoko, ale nie ma ani jednej takiej yy, aukcji zakończonych.
Mhm. Mhm. Ja wiem, bo to jest wartość kolekcjonerska, nie? Dla przeciętnego człowieka to może być zwykły kawałek tektury i plastiku.
Chcesz, to mogę dać ci po dychu za sztukę, czyli by było sto sześćdziesiąt złotych, nie?
Mhm. Nie, no to jest słabo. Bardzo słabo.
No do dwóch stów jeszcze bym dociągnął, nie?
Bardzo słabo. To jest...
I sobie odbierzesz.
No wiem, o co chodzi, kurczę. Daj mi chociaż po te dwie, dwie trzy dychy, kurczę, no. Żebym te cztery paki miał. To jest tak, że no wiesz, no to jest naprawdę wartość taka konkretna. Wiesz, ja mam płyt kilka tysięcy w domu <laughs> i kaset tak naprawdę. Zbieram od wielu lat i teraz dopiero się mi, kurczę, noga pod...
Masz fotę jakąś, żeby pokazać?
Nie mam. Nawet telefonu nie wziąłem ze sobą.
Zobaczyłbym chętnie.
Spoko. Mogę ci pokazać mój dom sześćdziesięciotrzymetrowy, na którym na powierzchni pięciu, nie no, siedmiu, ośmiu metrów kwadratowych żyję. Magazyn w domu.
Tak?
No. Po dziadku.
<laughs> Kurde.
<laughs> Ta zajawka zbierania wszystkiego. Mam wieżę. To co masz...
To mogłeś, mogłeś wziąć więcej na wszelki wypadek. No mówię ci, no.
Po dychu to jest sto sześćdziesiąt, dwieście podzielić na szesnaście to jest
Daj mi chociaż trzy paki, no będzie git wtedy. To będzie po piętnaście już.
trzysta na szesnaście to jest
Będę miał trzy paki, to na ruchy będę miał.
szesnaście sztuk razy piętnaście złotych, dwieście czterdzieści złotych by było.
No.
No to dwie i pół max.
Po...
Max, maxów, max.
Mhm.
I odbierzesz sobie, nie?
No nie, no to jest pod zastaw, tak? Kurde. No daj te trzy, będzie git.
No ja wiem, ale nie, nie wiadomo za ile to się sprzeda i czy rzeczywiście będzie jakiś później popyt na to, nie?
Jest. Haram Masari, zobacz.
Także no mówię, po piętnaście złotych mogę dać do tych, do tych dwóch i pół Haram Masari.
To Haram Masari, zobacz, po ile chodzi. No, zobacz, po ile nie ma kodu.
Nie ma kodu.
Mhm.
No jest jedna za dwieście pięćdziesiąt wystawiona.
Mhm.
Nie ma zakończonych Haram Masari.
To już biały kruk wręcz. <laughs>
Sprzedano przez Kup Teraz za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku.
No, dwa lata w tył. Już prawie trzy.
Sprzedano przez Kup Teraz za sto czterdzieści. Unikat folia W W A.
No. No to jest, no mówię, to są...
No, to to, to już by było lepiej, nie?
No mówię, no to trzy paki i będziemy zadowoleni, ja i ty, bo ja tego nic nie masz, nie ma szans, że nie odbiorę.
Eee, no dobra, deal. Może być trzy stówki.
Pioneczka.
Daj dowodzik.
Oczywiście.
Cześć, mam pod zastaw ten młot, młotowiertarkę.
Pokaż.
Żonie chcę sukieneczkę kupić na urodziny.
Tak?
No bo trzydziestego urodziny ma, wiesz, i, i trochę brakło.
Troszkę brakło? To czekaj. Wow. Młotowiertarka?
Tak, wszystko na chodzie, wszystko działa.
O, wszystko jest kurde w pyle.
No, używany w końcu był, nie?
No, ale wiesz. Teraz się człowiek cały ubrudzi. Ile byś chciał?
Z osiem dych.
Osiem dyszek?
No.
Chyba spoko, nie?
No tak myślę, tak mi się wydaje.
I pod zastaw, tak?
Pod zastaw. No to jest na młot przełączone, musisz wsadzić.
Jeszcze raz, bo nie słyszałem.
E, jest na młot przełączone, musisz wiertło wsadzić i przytrzymać na dół wiertło, nie? Wtedy on zatrybi.
No, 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 ja wiem.
Tam chyba nie wiem, czy to nacisk jest, czy coś. No ja w jedną stronę tylko tam. A nie, to powinien być jedna, druga strona.
Może tu nie ma lewo-prawo, nie?
Może nie ma. Ja zawsze na jedną ustawiałem góry tylko i tyle.
Teraz jest tu na młot, a tu na młot.
No.
A jak przestawię?
Musisz e, trzpień wsadzić, nie? I docisnąć go lekko. To on wtedy normalnie działa. Ten duży wsadź tam trzpień.
Dobra, weź ty.
No może tam, no. Okej. Dobra, liga.
Nie urwie rąk.
To jest uczucie jak...
<laughs> Rąk nie urywa.
Uczucie jakby prąd kopnął, nie?
No.
Takie dziwne.
Spokojnie, rąk nie urywa.
To nie urywa, dobra. Ale nigdy tak nie testowałem, żeby ręką sobie, wiesz.
A. Nie no, bo on ma jak dodusisz, to wtedy wiesz, trybi, nie?
No. Miałem taki klocek drewniany, ale szafa się zaczęła osuwać na dół i podłożyłem go pod środek, żeby nie...
No. A. Mhm.
Nie jeb.
Aha.
Muszę sobie załatwić kolejny, nie? Bo tak w kafelkę puknąć, to tylko dziura będzie, nie?
O to nie, nie. Tak. A ci popęka.
To co mówisz, osiem dyszek?
No, chyba że dasz więcej.
No. Jesteś gwiazdą Lombardu, to stówę zrobimy.
O, dziękuję bardzo.
I proszę bardzo.
<laughs> Dzięki ci bardzo. Dobrze się z tą interesy robi.
Dzięki również, wzajemnie.
No, dzięki, na razie.
Do zobaczenia. Huawei P czterdzieści, który to?
No ten tutaj drugi. Ten następny, ten. I od razu jak pan stoi, poda mi pan tego under, u, kurde, undercovera.
Proszę. czterysta dwadzieścia dziewięć plus dwadzieścia dziewięć to
czterysta sześćdziesiąt. No bez...
czterysta pięćdziesiąt osiem. No to czterysta pięćdziesiąt może być.
No dokładnie.
Do równego.
Dobra.